Zaczynaliśmy w trzy osoby, ja, Majka i Sylwester, ja jako jedyna osoba niepełnosprawna. No i tak w trójkę postanowiliśmy, że otworzymy agencję marketingową, która będzie zatrudniała osoby niepełnosprawne. No i idea społeczna, że też będziemy aktywizować te osoby. Tak? No i dzisiaj jest nas 14 osób. Jest Nicole, która jest chora na SMA, młoda mama, która zajmuje się grafiką. Krzysiek Biały, który pisze za pomocą tylko okularów specjalnych. Jest Łukasz Kufta, jeden z mentorów. Jest Daniel, który też jest MPD, także widać, że jakby każdy z różnymi schorzeniami do nas przychodził. Myślę, że to też pomogło tym osobom wszystkim jakby otworzyć się na świat.
Jak będziesz miał gotowy ten cały raport, to proszę, podeślij mi go.
Social media, PR, reklama, grafika, wideo, szkolenia marketingowe, ale też szkolimy na przykład savoir-vivre wobec osób niepełnosprawnych. Jesteśmy, myślę, że mega zintegrowanym, fajnym teamem, a też spotykamy się co jakiś czas. To jest tak, że no jak z rodziną, kontakt jest codziennie, nie ma innej opcji.